Siemanko, z tej strony Winniczek. Dzisiaj nagram sobie troszeczkę dłuższy film niż e, shortsy. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku plan wygląda następująco. Gram w Clasha, dopóki nie przegram. Jeśli przegram, film się kończy. E, więc subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie lajki i zaraz zaczynamy. Teraz pokażę wam e, szybko mój deck. Mamy tutaj Knighta, Wizarda, e, Goblin Gang, Arrowsy, Tombstone, Prince'a, Valkyrie oraz Darta Goblina. Ok, mamy pierwszego tutaj gracza, Sinister Bond dwadzieścia osiem. Ojoj. No skill player. No skill player? Tak, chyba tak. Dobrze, Boss Bandit trzeba rozwalić. Na szczęście na spokojnie nam się to udało. Jest <laughs> jakieś powiadomienie. Okej. Okay. No okej, Prince coś tam uderzył. Jest, nie jest źle, nie jest źle. Damy sobie tutaj Valkyrię. I jest naprawdę dobrze. Ona zniszczy tego e, ziomka. Dobrze, Dart Goblin. Ależ tutaj dobrze, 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 dobrze. Jeszcze dajmy tu Knighta. Niestety uderzył ten Ram Rider, ale nie jest źle. Robimy teraz lekki push. Czy uda nam się zrobić tą wieżyczkę? Zobaczmy, ależ też dobrze tam puścił ziomka. Mm, mm, mm. Patrzcie, <laughs> tam jeden goblin, Spear, e, Spear Goblin atakował cały czas, więc <laughs> śmieszna sy- sytuacja. Ok, rzucamy Prince'a. On go oczywiście zniszczy. Rzucam tam Arrowsa. Nie ma teraz jednej wieżyczki, więc jest e, spoko. Dobrze, poczekajmy na kolejny jego ruch. No i niestety banditka i pewnie zaraz boss... O nie, Ram Rider teraz. Tombstone. Pyk, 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 pyk. Może nie uderzy? Niestety uderzy, bo ten Tombstone e, pozostawiał wiele do życzenia. No ale cóż, czasu już nie cofnę. Teraz puścił tam Barbariansa. Dobrze, pyk. Aj, bez sensu był ten Goblin Gang. Gang, dobrze. No i myślę, że uda nam się to dociągnąć do wygranej, chociaż teraz idzie taki dobry jego push. Dobrze, udało nam się to zaratować na szczęście. No i klasa. trzydzieści sześć sekund, możemy sobie dać tu Knighta. Na spokojnie, do tyłu. E, jakiś Goblin Gang, ale możemy poczekać w sumie. Okej, dajmy go lepiej. Żeby tutaj nic złego nam się nie stało z wieżyczką. osiemnaście sekund. Powinno być już wszystko ok. Chociaż teraz jeszcze puszcza Rider. Ok, spoko. Pierwsza gierka, na szczęście udało nam się wygrać. E, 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 jedną wieżyczkę, ale oczywiście wygrana to wygrana. Więc lecimy do następnej. Zaczynamy sobie tutaj drugą rundkę. Nasz przeciwnik to Dino Crush. Brzmi spoko. <laughs> Ale okej, skupmy się tutaj na grze. Daję witchkę za Wieżyczkę tam. Ewentualnie, no poczekajmy, bo on na pewno da jakiegoś tutaj ziomka. Okej. Oj, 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 ładny push tutaj nam niestety zrobił, ale nas to nie cieszy. Ten Wizard sobie tam da radę zniszczyć klasa. No i po jego pushu na szczęście wszystko nam się udało. Tutaj jeszcze dam Goblin Gang, Gang, przepraszam. E, Goblin Gang, dał loga. Wizard powinien coś tam obić z dwa, z trzy razy. Okej. Arrowsy musimy dać. Ale on nie wie, on nie wie, że mamy tutaj Sneaky Prince'a. Jeśli go damy, no to on... Wydaje mi się, że już nie ma czym tego zarotować, bo dał przed chwilą szkieletonki. Zobaczmy. Leci, leci. Witchka, witchka. Niestety witchka wleciała. No i ona zniszczy nam Prince'a. No ale cóż. E, przygotuję sobie na następny push tutaj Valkyrie i Prince'a. I to powinno być spoko. O nie, daję teraz Ram Rider i tego Golden Knighta. To jest takie niezbyt fajne połączenie, ale no spokojnie Valkyria wszystko tutaj udźwignęła bez żadnego tutaj problemu. Dobrze, znowu log, logo użył. Dajmy sobie Knighta, wydaje mi się, że tutaj będzie odpowiedni. Tak, na spokojnie on powinien zniszczyć tą Valkyrię i zobaczymy, co będzie dalej. Okej. On coś tam... Nie, chyba niestety nic nie zaatakuje. Poczekajmy na kolejny jego e, ruch. Okej, dał e, Witchkę znowu za wieżyczkę. Czyli znowu robi ten jego fajny pomysł, ale my mamy jeszcze lepszy pomysł. Damy tak. O, słab, bardzo słabe dałem te arrowsy niestety. I te arrowsy mogą zmienić bardzo, bardzo dużo. I słabego Knighta, słabego Knighta niestety dałem. Jeju, jeszcze gorszy Goblin Gang. No, nie wygląda to w tej chwili zbyt dobrze. U Goblin Barbarians, tutaj z tej strony e, Battle, e, no, Battle Ram. Chyba tak się to nazywa. Możecie mnie jak coś poprawić w komentarzu, bo delikatnie mi się zapomniało, sorki. E, okej, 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 okej. On użyje loga, dał smoka, używa loga. Czy uda nam się tam coś zaatakować? No niestety nie udało nam się zaatakować. Jeszcze nie jest w ogóle wygrana, czy dla mnie, czy dla tego ziomka.
Albo teraz ten Prince może tam ładnie wlecieć. Świetne, świetnie, świetne to były strzały. One mogą tutaj y, zmienić już wszystko. Czy on... Jest, udało nam się. Świetne strzały. No tutaj była moc predykcji. Szalone predykcje, jak się to nazywa. <laughs> Szalone przewidywania. No pięknie, piękne strzały tam wleciały. O to chodzi, o to chodzi. No i otwórzmy sobie tutaj skrzynkę. Czy coś fajnego. Cztery karty do Pekki, do Goblina, Darta, spoko. Lecimy z kolejną. Ok, zaczynamy trzecią rundkę. Nasz przeciwnik to G Tazer zero dziewięć. E, używa tych dziwnych na wieżyczce. Teraz tutaj macie nazwę, bo zapomniałem. Ale dziwne, dziwne. Uuu, dał Pekkę. Okej, na spokojnie. E, on pewnie da coś za nią. Tak, tak, żeby właśnie zniszczyć tutaj ewentualne szkieletonki. Ale spokojnie, my nie takie rzeczy ogarnialiśmy. Dart Goblin. Niech on tylko tutaj podejdzie. Ta Pekka. Dobrze, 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 ale świetnie, świetnie to było zagrane. Pięknie. No i jego push zniknął. E, znaczy jeszcze tutaj mamy Walkirię, ale ona na spokojnie tutaj e, zostanie zniszczona przez Gobliny i Tombstone. Więc możemy powiedzieć, że jego push zniszczony. I co jest ważne, ma poziom niżej na wieżyczce niż ja. To też daje nam jakąś tam pewną przewagę. Ło, w ogóle nietrafione strzały. Myślałem, że da tutaj jakieś szkieletonki, ale dał e, Barbariansy. Elitarne Barbarians. Chyba tak się to <laughs> nazywa. Zapomniałem. Dobrze. No, aktualnie jest wyrównana gierka. On ma oczywiście mniej H P, bo ma niższy poziom wieżyczek. Ale zobaczmy, zobaczmy, czy znowu da Pekkę. To my dajmy sobie push, żeby yy, zmarnował eliksir tutaj, yy, bo po co mu ten eliksir na ten push? A nasz ten push coś tam zrobi, coś tam zrobi i może nawet, yy, no ładnie, ładnie ten push sobie poradził, naprawdę imponująco. trzysta H P tam zostało, a Pekka nie ma tutaj kogo bronić, nie ma Electro Wizarda, więc klasa, zniszczymy sobie ją na sto procent. No lognął, ale ten log był według mnie e, słaby. Oj, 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 jeszcze trzeba dać Darta Goblina. I ta Pekka nam niestety uderzy, tak się z niej śmiałem. A ona nam zniszczyła wieżyczkę. Ona nam zniszczyła niestety wie-, wieżyczkę. No niestety, tak czasem jest. I te Barbariansy, co tutaj zrobiłem? No głupie moje błędy. Tragiczne moje błędy, dwie wieżyczki poszły. Niestety, no przegraliśmy tą gierkę przez, przez moje błędy.
Bo tutaj e, zignorowałem tą pekkę i zignorowałem te bar- znaczy na Barbariansy nie mam eliksiru. No i tak to się niestety kończy. Że tutaj niestety przegrywamy to. Niestety, no moja wina. Przegrywamy to przez mój głupi błąd. A tam w szczególności dwa. Jeden z Pekką i jeden z Barbariansami. No i niestety. Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Może następny. Jeśli chcecie kolejny taki odcinek, piszcie w komentarzu. Ja lecę.